Witam bardzo serdecznie przedstawicieli włocławskich mediów na konferencji prasowej w Zarządzie Regionu Toruńsko-Włocławskim NSZZ Solidarność w oddziale Włocławek. Ta nasza dzisiejsza konferencja prasowa będzie poświęcona sytuacji w firmie Indorama, w której to firmie niedawno powstał Związek Solidarność. I Związek Solidarność jest zarządem tejże firmy w sporze zbiorowym. Dzisiaj uczestniczą ze mną koledzy właśnie ze Związku NSZZ Solidarność w firmie Indorama Ventures Poland spółka z o.o. we Włocławku. I tutaj po mojej prawej stronie jest przewodniczący kolega Tomasz Dziewulak, jest skarbnik kolega Tomasz Szczepański i trzeci Tomasz, Tomasz Kaszuba, który jest przewodniczącym Zakładowej Komisji Rewizyjnej. Jest to młoda organizacja związkowa, która zawiązała się w czerwcu tego roku. 16 lipca przeprowadzono wybory, w wyniku których wyłoniono władze związkowe. Jak do tej pory w tym zakładzie, który liczy około 120 pracowników, ponad 45 osób zapisały się do Solidarności, więc jest to dość liczna reprezentacja pracowników. I myślę, że firma Indorama, my po zawiązaniu tejże organizacji napisaliśmy również na naszej stronie internetowej i myślę, że Państwo to również wiedzą, że jest to światowy potentat w produkcji chemicznej. W przypadku zakładu we Włocławku to mamy tu do czynienia z produkcją PET-u, gdzie większość opakowań do przemysłu spożywczego, do różnych innych dziedzin, w tym do farmaceutycznego, jest używana. I ta firma jest dużym koncernem, który działa na terenie 30 krajów, 34 krajów, w 136 zakładach i w tych zakładach zatrudnia ponad 26 tysięcy osób. Niedawno ta firma chwaliła się również tym, że uzyskała taki certyfikat, który jako jedyna chyba firma we Włocławku posiada, czyli Great Place to Work, czyli dobre miejsce pracy, przekładając jak gdyby na język polski. No, proszę Państwa, gdyby to miejsce pracy było tak dobre, to pewnie ta organizacja związkowa by nie powstała. Jednak pracownicy chcą bronić swoich praw i swoich interesów i mają tu pełne poparcie zarządu regionu NSZZ Solidarność.
I myślę, że w tym sporze, który powstał zaraz po utworzeniu organizacji związkowej, w zupełności mają rację. Spór dotyczy oczywiście podwyżki płac i 29 lipca pracownicy sformułowali swoje żądania, działając na podstawie artykułu 7 ustawy z 23 maja 1991 roku o związkach zawodowych o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Komisja Zakładowa Solidarność Indorama Ventures Poland Spółka z o.o. we Włocławku żąda wzrostu wynagrodzenia dla pracowników spółki w kwocie 1500 zł na każdego zatrudnionego pracownika, począwszy od 1 września z wyrównaniem do dnia 1 sierpnia. Z uwagi na istotny interes pracowników, jak i pracodawcy wyznaczony termin na spełnienie naszego żądania do 10 sierpnia. W przypadku braku spełnienia naszych żądań i niepodjęcia rozmów w zakreślonym przez nas terminie zastrzegamy sobie prawo do podjęcia wszelkich czynności prawem przewidzianych ze strajkiem włącznie. W związku z szalejącą drożyzną związaną z wysoką inflacją, która to znacznie obniżyła wartość siły nabywczej naszych zarobków oraz faktu, iż koszty wynagrodzeń w stosunku do kosztów ogólnych spółki są stosunkowo niskie, żądana przez nas podwyżka nie powinna stanowić dla spółki problemu. Z lipcowych informacji ogólnodostępnych wynika, iż cena na nasze produkty wzrosła w skali z roku do roku o 72%. Wobec powyższego nasze żądanie jest w pełni zasadne i zgodne z oczekiwaniami pracowników. I proszę Państwa, od tego czasu upłynęło już blisko ponad półtora miesiąca. Natomiast zarząd firmy trochę tak się bawi w kotka i myszkę z organizacją związkową. Nie wiem, albo ci Państwo mają złych doradców, albo złą wolę, że do tej pory nie przystąpiono do negocjacji. Ustawa o rozwiązywaniu sporów zbiorowych mówi bardzo wyraźnie, że niezwłocznie po złożeniu takiego żądania pracodawca powinien przystąpić do rokowań ze stroną, która te żądania składa, czyli ze stroną związkową. No niestety tutaj nie ma póki co żadnego dialogu. Po kilku interwencjach pracodawca wyznaczył termin na jak gdyby rokowania 29 września tego roku. Tłumaczy się tym, że w firmie jest remont i z przyczyn organizacyjnych takich rokowań nie może podjąć. No co jest sprzeczne, mówię, z ustawą w sposób rażący, co również się wiąże z konsekwencjami i myślę, że będziemy interweniowali i w inspekcji pracy i skorzystamy z naszych szeroko pojętych uprawnień, by tą sprawę Nagłośnić i również doprowadzić do takiej sytuacji, że pracodawca z naszymi związkowcami będzie chciał rozmawiać. Ja jeszcze tylko, że tak dla jasności przeczytam pismo, które zakładowa organizacja po konsultacji również z nami skierowała do zarządu 5 września, w związku z tym, że nie były podejmowane te rozmowy. I w tymże piśmie wskazujemy. W odpowiedzi na pismo z 1 września w sprawie negocjacji płacowych informuję, że zgodnie z obowiązującymi przepisami strona pracodawcy winna przystąpić do rozmów ze stroną wszczynającą spór niezwłocznie po otrzymaniu żądań, tudzież wystąpienia sporu zbiorowego. Przypominamy, że treść żądań strony społecznej otrzymaliście Państwo w dniu 1 sierpnia 2002 roku, w dniu przekazania nam ostatniego Waszego pisma, to jest 1 września, minął dokładnie miesiąc do zgłoszenia przez nas żądań. Upływ tak znacznego terminu jest niczym nieusprawiedliwiony. Państwa zwłoka w podjęciu rozmów ze stroną społeczną to nie tylko ignorowanie zapisów ustawy, ale przede wszystkim już na starcie ignorowanie związku zawodowego, a nade wszystko pracowników, którzy są jego członkami. Pragniemy zwrócić uwagę na zapisy ustawy o rozwiązywaniu sporu zbiorowego pracy. W artykule 8 pracodawca jest zobowiązany do podjęcia rokowań bez zbędnej zwłoki, a nade wszystko idąc za piśmiennictwem wskazać należy, iż pracodawca winien dołożyć wszelkich starań, by prowadzić rozmowy z poszanowaniem stron oraz bez zbędnej zwłoki. Nadto wymaga od pracodawcy, aby w każdym etapie pokojowego rozwiązania sporów nie prowadził bezprawnych działań, które uniemożliwiają przeprowadzenie rokowań. Niedopełnienie powyższego obowiązku umożliwia, co należy podkreślić, organizacji związkowej zorganizowanie strajku bez wyczerpania postępowania służącego do rozwiązywania sporu zbiorowego. Brak podjęcia rokowań przez ponad 30 dni od dnia wpłynięcia naszych żądań, jak również wymijające odpowiedzi na nasze pisma, wskazują jednoznacznie brak dobrej woli po Waszej stronie do rozwiązania sporu w sposób prawem przewidziany, a nade wszystko podjęcie rozmów bez zbędnej zwłoki z poszanowaniem stron. Uniemożliwienie rokowań, co ma miejsce w naszym przypadku, obejmuje zgodnie z judykaturą wszystkie przypadki nielojalnego zachowania pracodawcy, które polegają na nieracjonalnej odmowie przystąpienia do rokowań. A zatem wobec postawy pracodawcy lojalnie informujemy, iż czas oczekiwania na podjęcie rozmów wobec całkowitej bierności pracodawcy się skończy. Skoro pracodawca unika podjęcia rzeczowych i konstruktywnych rozmów w trybie przypisanych przez ustawę, informujemy, iż zamierzamy skorzystać z możliwości, jakie daje nam Ustawodawca w artykule 17 tejże ustawy, czyli zorganizowania referendum strajkowego i podjęcia akcji protestacyjnej ze strajkiem włącznie. Jednocześnie informujemy, iż wobec postawy pracodawcy podejmiemy w najbliższym czasie szeroko rozumiane akcje informacyjne załogi, mediów, oflagujemy zakład związkowymi narodowymi flagami oraz po przeprowadzeniu referendum przystąpimy do akcji strajkowej. Nie możemy pozwolić na to, by pracodawca traktował nas w taki sposób jak obecnie, nie szanując naszych praw, ale przede wszystkim nie szanując nas jako pracowników naszej spółki, stojąc w jawnej sprzeczności z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych pracy. I po tym piśmie z 5 września kolejne pismo, które otrzymaliśmy od pracodawcy 16 września, który dalej podtrzymuje, tkwi w tym swoim uporze, żeby nie rozmawiać i nie podejmować rozmów z organizacją. I tutaj jest odpowiedź taka. W odpowiedzi na pismo 14 września dostarczone 15 ponownie informujemy, że termin 19 września, który wskazujecie Państwo jako termin spotkania z przedstawicielem Zakładowej Organizacji Związkowej Solidarność Indorama Ventures Poland Spółka z o.o. jest dla nas nie do zaakceptowania ze względów organizacyjnych. Jeżeli zaproponowany przez nas termin 29 września 2022 godzina 11 jest dla Państwa nieodpowiedni, proponujemy spotkanie w drugiej połowie października. Zachęcamy do uzgodnienia terminu, który będzie odpowiedni dla obu stron, a nie narzucania nam wybranego przez Państwa terminu spotkania. Jednocześnie zwracamy uwagę, że prezentowany przez Państwo język gróźb i szantażu nie służy porozumieniu. Wskazujemy, że Indorama Ventures Poland Spółka z o.o. jest częścią koncernu Indorama i zobowiązana jest nie tylko do przestrzegania przepisów prawa, ale również działania w zgodzie z globalnymi politykami, procesami i procedurami. No, pismo w moim przekonaniu jest kuriozalne, bo tutaj organizacja związkowa, koledzy nie używają żadnych gróźb i szantażu, tylko po prostu chcą realizować przypisane sobie ustawą prawa do tych rozwiązań, o których mówiliśmy. Natomiast firma z kapitałem zagranicznym, jaka ona by nie była i jak potężna, no musi realizować i poruszać się w przepisach prawa, które obowiązują na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, a nas nie interesują procesy i procedury, które ta korporacja ma na świecie, bo myślę, że przede wszystkim jesteśmy tu na terenie naszego kraju i powinniśmy, i również firma Indorama powinna przestrzegać polskiego prawa. Teraz oddam głos koledze przewodniczącemu Tomaszowi, który jeszcze Państwu troszeczkę uzupełni te informacje, które ja przekazałem, a później jak będą jakieś pytania, to jesteśmy do dyspozycji. Proszę bardzo, Tomasz.
Dziękuję. No z naszej strony związki zawodowe powstały nie tylko dla pracowników, ale również dla pracodawcy. Mogą przynieść plusy. Nie chcemy tu stawiać zakładu w złym świetle, tylko po prostu wynagrodzenie, które otrzymujemy, jest nieadekwatne do świadczenia naszej pracy, do pracy, którą świadczymy. Jest to bardzo skomplikowany proces chemiczny, wymaga tam dużego doświadczenia. Nie każdy pierwszy człowiek z ulicy może tam przyjść do nas do pracy i od razu wszystko po prostu potrafić, czy się nauczyć w 2 czy 3 dni. Proces nauki trwa około jednego roku, mniej więcej, u takiego podstawowego operatora. No i co więcej? Jest duże obciążenie psychiczne też i co? Dużo...
Ostatnia sprawa związana z tą dyskryminacją, że kadra kierownicza,
No teraz jesteśmy na etapie zatrzymania zakładu w celu rozbudowy. To tutaj pracodawca zadecydował o tym. Oczywiście już jesteśmy teraz na etapie rozruchu zakładu. Jak zwykle będzie to zrobione przed terminem, bo mamy bardzo dobrych pracowników w porównaniu z innymi firmami należącymi do tej całej korporacji. No i teraz padały pytania przez pracowników będących w związkach i nie będących, czy to prawda, że kierownictwo od nas z firmy ma fundowane obiady, takie posiłki regeneracyjne. No i okazało się, że ma. I się okazało, że tylko kierownictwo ma, a ci ludzie, którzy pracują na instalacji, że tak powiem, w trudnych warunkach, takich posiłków już nie otrzymali.
czyli jest to jawna dyskryminacja.
No to chyba tyle na dzień dzisiejszy.
Proszę Państwa, jakby podsumowując, tak jak cytowałem wcześniej pismo Komisji Zakładowej, mamy różne możliwości nacisku i jeżeli w dalszym ciągu pracodawca nie podejmie rozmów, o które apelujemy już od półtora miesiąca, no to będziemy musieli skorzystać z tych praw, które związkowi przysługują. Myślę, że również i mam taką delegację i takie upoważnienie od zarządu regionu toruńsko-wrocławskiego NSZZ Solidarność, że w przypadku zaostrzenia się sporu myślę, że może dojść do pikiety takiej o randze już regionalnej, a jeżeli nadal nie będzie skutku, to może również możemy wystąpić również o wsparcie do struktury całego Związku NSZZ Solidarność. No i wtedy o firmie i o losie i pracowników tej firmy będzie bardzo głośno nie tylko w Polsce.
Myślę, że na tym tą naszą prezentację zakończymy. Jeżeli Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Pracownicy instalacji średnio w tej chwili ile zarabiają w Indoramie?
Niestety takiej informacji nie mogę udzielić ze względu na niewiedzę, bo nie możemy rozmawiać wewnątrz zakładu o swoich wynagrodzeniach. Mamy przykaz taki, że nie możemy udzielać informacji drugiemu pracownikowi, ile kto zarabia.
Mhm. Kwota 1500 brutto, o taką podwyżkę walczycie?
Tak.
Dlaczego akurat taka kwota?
Bo wiemy, że jeżeli w ogóle przystąpi do rozmów, to na pewno będą negocjacje takie dosyć ostre, że ta kwota będzie zbita po prostu. Będzie próba zbicia tej kwoty do niższej, tak?
W tym ultimatum, które stawiacie zarządowi waszego zakładu, pokazujecie kolejne kroki, które możecie stosować i jednym z tych pierwszych jest właśnie poinformowanie mediów. No, rozumiem, że sytuacja już stała się na tyle poważna, że zdecydowaliście, że warto na tą ścieżkę wejść i kolejne kroki to będzie rzeczywiście strajk, pikieta.
Oczywiście, że tak. Kolejne kroki będą podejmowane. Wszystko oczywiście zgodnie z prawem. Pisaliśmy do pracodawcy, żeby potraktował naszą organizację, jak i również wszystkich pracowników poważnie, no ale no, widać po podejściu, że jednak nadal uważa pracodawca, że nie wiem, no, że nie wystąpimy do mediów i nie podejmiemy tego kroku.
Czy ja mogę uzupełnić jeszcze odnośnie tej...
Proszę bardzo, Tomek Kaszuba.
Tak, Tomasz Kaszuba, przewodniczący Komisji Rewizyjnej, zresztą to Pan mnie przedstawiał. Odnośnie tej kwoty 1500 zł, my jako pracownicy ustaliliśmy tu też z zarządem, że no nie jest to kwota przekraczająca potrzeby, jakie wymusza teraz ta szalejąca drożyzna ogólna w Polsce, no więc jest to kwota adekwatna do tego, żeby utrzymać poziom życia taki, żeby praca pozwalała nam żyć w sposób godny, zadowalający. Po to też w tej firmie podjęliśmy zatrudnienie, no i te nasze obowiązki wykonujemy na poziomie wysokim.
Do pana Janusza Dębczyńskiego pytanie. Indorama to pewnie nie jest jedyny zakład, na pewno nie jest, gdzie w tej chwili pracownicy domagają się podwyżek w obecnej sytuacji. Z pana informacji wynika, że jak ta sytuacja wygląda w innych zakładach we Włocławku?
No, w innych zakładach jest różnie, ale wiem, że również o to, żeby polepszyć los swoich pracowników, występują tu związkowcy w Anwilu, w Wice. Niedługo będą też negocjacje prowadzone w Drumecie, więc tam, gdzie mamy organizacje i silne struktury związkowe, tam o te sprawy nasi koledzy zabiegają.
Ja chciałbym jeszcze dodać, że w Anwilu pracownicy, nie wiem, to wymieniał kwoty, ale dostali wsparcie takie jednorazowe, zakładowe w postaci wypłaty tam pewnej kwoty. Nie wiem w jakiej, bo nie wiem dokładnie.
Tak zwany dodatek inflacyjny, podobno
Tak, coś
No, albo
3000 na rękę dostali.
takiego. Tak. Żeby wspomóc tych pracowników w tych trudnych chwilach.
drożyźniany, no różnie tam.
Natomiast Indorama nie zrobiła dla pracowników w tym momencie nic. Kompletnie nic.
A wiemy, że firma jest bogata, ma zyski i tak jak było postawione to w żądaniu sformułowanym i przekazanym 1 sierpnia, wyroby im, że tak powiem, nie zalegają, magazynów schodzą, a ceny tychże wyrobów z roku do roku, patrząc na dzień chyba 1 lipca, tak, wzrosły o 72%.
Tak.
Więc myślę, że w ciężkiej chemii zresztą, proszę Państwa, koszty płacy w stosunku do ogólnych kosztów zakładu są bardzo niskie. Jeżeli nie ma pytań, to bardzo Państwu dziękujemy za obecność i za przekaz do opinii publicznej naszej konferencji prasowej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.